Jak korzystać z ogłoszeń Wolne pokoje i Szukam noclegu? Szukam noclegu. Jak odpowiadać na pytania? Szukam noclegu to dział, w którym turyści poszukujący noclegów zamieszczają pytania o wolne terminy, określając przy tym swoje oczekiwania dotyczące obiektów. Jeśli uważasz, że spełniasz wymienione przez nich kryteria, możesz odpowiedzieć na takie ogłoszenie, pozyskując przy tym nowych gości. Teraz pokażę Ci, jak łatwo możesz to zrobić. Udzielenie odpowiedzi na ogłoszenie turysty. Zaloguj się do swojego panelu administracyjnego i wybierz zakładkę Szukam noclegu. Znajdziesz tam wszystkie ogłoszenia turystów poszukujących noclegów, zarówno w Twojej okolicy, miejscowości, jak i regionie. W Twoim panelu widoczne są zapytania osób poszukujących ofert w regionie i w promieniu do 20 km od Twojego obiektu. Możesz udzielać odpowiedzi na nieograniczoną liczbę wiadomości, ale tylko raz na dane ogłoszenie. Jeśli chcesz szybko sprawdzić, czy wśród ogłoszeń zamieszczonych na podstronie Szukam noclegu znajdują się takie, na które możesz odpowiedzieć, ustaw pasujące Ci parametry i skorzystaj z możliwości filtrowania. Dzięki temu oszczędzisz czas na przeglądaniu wszystkich ogłoszeń. W głównym widoku sekcji Szukam noclegu początkowo wyświetlą Ci się wszystkie ogłoszenia. Za pomocą dostępnych opcji filtrowania z rozwijanej listy możesz wybrać tylko ogłoszenia z Twoją odpowiedzią, bez odpowiedzi lub odrzucone przez Ciebie. Ogłoszenia możesz też filtrować, wybierając inne dostępne opcje, dzięki którym zawęzisz kryteria wyszukiwania. Na przykład najnowsze. Wyświetlą się ogłoszenia, które zostały opublikowane w ciągu ostatnich 24 godzin. Tylko z mojego miasta, tylko z mojego regionu lub filtrując po terminach planowanego przyjazdu, liczbie osób, czy wyszukując ogłoszenie konkretnego turysty. Przy każdym ogłoszeniu znajdują się nazwa użytkownika, terminy, w jakich turysta szuka noclegu, preferowane miasto lub region, cena, jaką jest skłonny zapłacić za nocleg, liczba osób i pokoi. Klikając więcej, wyświetlą się informacje o dodatkowych oczekiwaniach. Przy każdym ogłoszeniu widoczny jest także niebieski przycisk Odpowiedz. Kliknięcie tego przycisku przekieruje Cię do formularza odpowiedzi, który należy wypełnić, aby turysta poznał Twoją ofertę. Jeśli masz kilka obiektów noclegowych, na początku wybierz ten, który chcesz zaoferować turyście. System automatycznie dopasuje usługę z Twojego cennika. Możesz również samodzielnie wybrać typ pokoju, który chcesz zaproponować.
Kwota za usługę zostaje obliczona automatycznie na podstawie cennika, ale na potrzeby konkretnej odpowiedzi możesz ją również dowolnie zmienić. Określ także wysokość przedpłaty, którą turysta powinien uregulować, aby potwierdzić rezerwację pobytu. Jeśli w podanym w ogłoszeniu terminie posiadasz więcej pokoi, wybierz Dodaj kolejny pokój. W formularzu odpowiedzi znajdziesz również miejsce na wiadomość do turysty i informacje o usługach wliczonych w cenę. Możesz także określić, jak długo Twoja oferta jest ważna. Po upływie tego terminu, jeśli turysta nie skontaktuje się z Tobą, będziesz wiedzieć, że zdecydował się na pobyt w innym miejscu, a Ty możesz wynająć pokój komuś innemu. Kiedy uzupełnisz cały formularz, kliknij czerwony przycisk Dodaj odpowiedź. Znajdziesz go w prawym dolnym rogu. I gotowe! Teraz wystarczy czekać na reakcję ze strony turysty. Jeśli wybierze Twoją ofertę i skontaktuje się z Tobą, wiadomość od niego znajdziesz w panelu wiadomości oraz w aplikacji mobilnej Nocowanie.pl do zarządzania obiektem. Pamiętaj, że odpowiedzi na ogłoszenie turystów w zakładce Szukam Noclegu możesz udzielić także z poziomu strony. Możesz odpowiadać na pytania dotyczące miejscowości, w której zlokalizowany jest Twój obiekt i okolic w obrębie do 20 km. Wystarczy kliknąć przycisk Odpowiedz, który znajduje się pod każdym ogłoszeniem. Zostaniesz poproszony o zalogowanie, a następnie przekierowany do formularza odpowiedzi. Później wszystko odbywa się w sposób, jak pokazałam Ci wcześniej. Jest jeszcze jedna ciekawa funkcja, o której warto wspomnieć. Zwróć uwagę na szare kółka znajdujące się przy ogłoszeniach. Wyświetlone w nich wartości to liczba odpowiedzi innych obiektów noclegowych. Możesz w nie wejść i zobaczyć te oferty. Często turyści, zanim umieszczą własne ogłoszenie, przeglądają takie odpowiedzi, więc jest to dodatkowe miejsce, w którym Twoja oferta może być widoczna. To już wszystko na temat, jak korzystać z ogłoszeń w sekcji Wolne Pokoje i Szukam Noclegu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.